W pierwszej kolejności wykonuję połączenie w rozłączniku izolacyjnym. Z niego metodą V podłączam ogranicznik przepięć i zasilam blok rozdzielczy. Następnie z bloku rozdzielczego zasilam wszystkie wyłączniki różnicowo-prądowe przewodami fazowymi oraz neutralnymi. Każdy wyłącznik różnicowo-prądowy ma przypisaną fazę L jeden, L dwa i L trzy. W instalacji nie znajdują się urządzenia trójfazowe, także rozdzielnica nie posiada wyłącznika różnicowo-prądowego trójfazowego oraz wyłączników nadmiarowo-prądowych trójfazowych. Na tym etapie prefabrykacji rozdzielnicy przygotuję wszystkie połączenia ochronne, również z ogranicznika przepięć. Teraz wykonam wszystkie zasilenia bloków neutralnych. Następnie podłączam moduł kontrolek obecności faz. W układzie tym zastosowałem również zabezpieczenia nadmiarowo-prądowe B dwa. Następnym, a zarazem ostatnim etapem prac przy prefabrykacji to podłączenie wszystkich przewodów fazowych ze złączek TOPJOBS do wyłączników nadmiarowo-prądowych oraz podłączenie wszystkich bloków neutralnych przypisanych faz do złączek TOPJOBS.